Cześć, tu Radek. Moje filmy powstają dzięki patronom, za co im serdecznie dziękuję.
Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.
Dziś dość nietypowy odcinek. Wróciłem niedawno z wycieczki do Danii. Chcę Wam pokazać, co ciekawego zobaczyłem po drodze, jakie rzeczy w Niemczech i Danii mi się spodobały, a jakie były dość nietypowe i mi się nie spodobały. Pod koniec maja pojechałem z rodziną do Danii, do Legolandu oraz do Kopenhagi. Od roku jestem fanem przyczep kempingowych. Wszędzie, gdzie się da, jadę z przyczepą i tak było też tym razem. Z Polski, z okolic Poznania, gdzie mieszkam, do Legolandu mieliśmy do przejechania około 820 km. Wyjechaliśmy w piątek około 15. Na początku do granicy jechaliśmy naszą autostradą A2. Tą drogą w mojej opinii jedzie się bardzo dobrze. Ruch z Poznania do Świecka nie był zbyt duży, ponieważ w piątki ciężarówki wracają z Niemiec, więc droga była dość pusta. Do granicy w Świecku jechaliśmy niecałe 2 godziny. Granicę polsko-niemiecką już od kilkunastu lat przekracza się bez zatrzymywania. Właściwie jedynie po znakach i po tym, że jedziemy nad Odrą, można się domyśleć, że przekraczamy granicę i wjeżdżamy do innego kraju. Nawierzchnia na niemieckiej autostradzie A12 ma według mnie gorszą jakość niż nasza A2. Jest bardziej nierówna. Zaraz po przekroczeniu granicy jest remont mostu, który trwa już od ponad roku. Przez ten remont co tydzień w piątek setki aut stoi w korku, a stoją dlatego, ponieważ nie dało się wytyczyć 4 pasów ruchu, tylko 3. 2 w stronę Niemiec i 1 w stronę Polski. Korek, z tego co widziałem, miał aż kilkadziesiąt kilometrów długości. Po kilkudziesięciu kilometrach dojeżdżamy do pierwszego dużego węzła drogowego, gdzie łączą się dwie autostrady. Od tego momentu, obojętnie czy jedziemy na północ czy na zachód, to autostrada ma numer 10. Wjechaliśmy na ring Berlina. Bardzo żałuję, że u nas obwodnice dookoła dużych miast nie mają jednego wspólnego numeru. Uważam, że obwodnica Łodzi, Warszawy czy Krakowa powinny mieć swój własny indywidualny numer, np. A100, A200 itd. Główny ruch pojazdów z Polski odbywa się tu w stronę zachodnią. My jednak jedziemy w stronę Hamburga, więc wybieramy skręt w prawo. Mimo że zapewne nawet 80 czy 90% pojazdów jedzie tutaj na wprost, to i tak są dwa pasy do skrętu w prawo. Nikt sztucznie nie zawęża pasów ruchu z 2 do 1. Dzięki temu przez ten i inne węzły jedzie się właściwie bez zwalniania.
Łącznice są bardzo dobrze wyprofilowane. Uważam, że w Polsce obligatoryjnie na połączeniu dwóch autostrad czy dwóch dróg ekspresowych na łącznicach powinny być dwa pasy ruchu. Kolejna sprawa to oznakowanie pionowe dróg, czyli znaki drogowe. Zobaczcie, jak one są przejrzyste w swojej prostocie. Zbliżamy się do węzła drogowego, do którego jest 1 km, o czym informuje nas znak. Następnie po 500 metrach jest bramownica nad całą szerokością jezdni, pokazująca dokładnie tyle strzałek, ile w rzeczywistości jest pasów ruchu. Każda strzałka jest dokładnie nad środkiem pasa ruchu. Dodatkowo prawa strzałka na wprost ma również strzałkę w prawo. Dzięki temu wiemy już teraz, że pas do skrętu w prawo powstanie po prawej stronie, a nie, że prawy pas powstanie z prawego pasa, jak to jest na przykład na S8 w Warszawie. Po 500 metrach jest kolejna bramownica i na niej powtórzone to, co było wcześniej, czyli trzy pasy prowadzące na wprost, a po prawej stronie powstał czwarty pas do zjechania z autostrady. Kolejna sprawa to oznaczenie węzłów, czyli to, o czym mówiłem już wielokrotnie. U nas każdy węzeł w Polsce oznacza się tak, jakby to był węzeł dwóch autostrad, a to jest ogromny błąd. W całej Europie jest inaczej. Takim znaczkiem oznaczamy tylko miejsca, gdzie krzyżują się ze sobą autostrady i drogi ekspresowe. Znak ten oznacza po prostu, że po zjechaniu z autostrady, po której się właśnie poruszamy, dalszą podróż również będziemy kontynuowali autostradą lub drogą ekspresową. Natomiast taki znak oznacza, że po zjechaniu z autostrady, którą właśnie jedziemy, nie będziemy już kontynuowali jazdy autostradą czy drogą ekspresową. U nas obojętnie, czy jest to węzeł Łódź Północ, Gliwice, Sośnica, Konotopa czy Opacz, gdzie ten znak jak najbardziej powinien być, to także na węzłach, gdzie po zjechaniu z autostrady jest droga krajowa, wojewódzka czy nawet powiatowa, również stosuje się taki znak. Parkingi na autostradach w Niemczech są oddalone od siebie w podobnych odległościach co u nas. Również można je podzielić na kategorie. Są mopy, na które w Polsce mówimy, że są kategorii pierwszej, czyli takie, gdzie jest tylko parking i toaleta. Jednak co ciekawe, spotkałem w Niemczech też takie parkingi, gdzie nie ma budynku toalety, jest tylko w formie toj-toja. Uważam, że pod tym względem lepiej jest u nas. Dodatkowo na plus naszego kraju jest to, że toalety są bardzo czyste oraz bezpłatne. W Niemczech, tam gdzie są parkingi ze stacjami paliw, to toalety są płatne.
Jadąc po niemieckich autostradach widzi się bardzo dużo remontów. I tak ogólnie jest wszędzie na świecie, a że już zjeździłem bardzo wiele krajów na wszystkich zamieszkanych kontynentach świata, więc mogę o tym co nieco powiedzieć. Remontuje się drogi, bo one się niszczą, tak samo jak trzeba remontować na przykład mieszkania. Uważam jednak, że w Polsce jak jest remont, to ludzie strasznie narzekają. Z racji, że pracuję w tym zawodzie już ponad 20 lat i moi znajomi to wiedzą, to często słyszę zdania typu: słuchaj, a wy musicie robić te remonty akurat teraz? Dlaczego nie możecie robić kiedy indziej? Ale kiedy? Zimą się nie da, bo jest zima, więc nie można. Latem jak ludzie jadą na wakacje, to najlepiej jakby nas nie było na drodze również. Wiosną są święta, majówka i tak dalej, więc najlepiej jakby drogowców nie było nigdy. Drodzy widzowie, remonty trzeba prowadzić w naszym kraju od wiosny do jesieni. Jeśli trwa wymiana nawierzchni plus na przykład jakiś remont wiaduktu, to tego nie da się zrobić na przykład tylko w nocy albo w jeden weekend. Więc bardzo proszę o tym pamiętać i nie narzekać na drogowców oraz ich nie wyzywać od najgorszych. My to robimy dla Was. W Niemczech podoba mi się to, że kierowcy aut ciężarowych przestrzegają przepisów dotyczących zakazu wyprzedzania. Jadąc na przykład z Berlina do Hamburga, stoi znak zakazu wyprzedzania przez auta ciężarowe od godziny 6 do 21. I nie wiem, co by się nie działo, nikt nie odważy się wyprzedzić. Panowie kierowcy dużych aut, wielokrotnie to powtarzałem na moim kanale. Ja bardzo szanuję waszą pracę, ale wy też szanujcie kierowców pozostałych aut. Jeśli stoi znak B26 zakaz wyprzedzania przez ciężarówki, to on również obowiązuje w Polsce, a nie tylko w Niemczech czy we Francji. Zbliżamy się do węzła numer 27. Na wprost prowadzi autostrada numer 19 do Rostoku, a my skręcamy w prawo, żeby pojechać w lewo w kierunku Hamburga. Zwróćcie uwagę na łącznicę, jak ona jest wyprofilowana. Jadąc z przyczepą 90 km na godzinę, właściwie w ogóle nie musiałem zwalniać. Łącznica ma bardzo duży i łagodny łuk. Pierwszą noc spędziliśmy na parkingu wzdłuż autostrady numer 24. W nocy lał deszcz, w przyczepie wtedy jest bardzo głośno. Rano, po szybkim śniadaniu, wybraliśmy się w dalszą podróż do Legolandu.
Co mnie zdziwiło na niektórych odcinkach autostrad w Niemczech, to to, że niektóre nie mają siatki zabezpieczającej przed wejściem zwierząt. Uważam, że taka siatka na autostradach powinna być. Lepiej pod tym względem jest u nas, ponieważ w Polsce wszystkie autostrady i drogi ekspresowe są ogrodzone. Jadąc od strony Berlina do Danii, nie jedzie się przez Hamburg. Kilkadziesiąt kilometrów wcześniej skręca się w prawo w drogę krajową, inaczej zwaną federalną, o numerze 404. I tutaj zaskoczenie dla tych, którzy nie jeżdżą po Niemczech. Droga ta, mimo że ma przekrój 2+1, to jest oznaczona jako droga ekspresowa. U nas jest mnóstwo dróg lepszej jakości, ale nie są oznaczone jako drogi ekspresowe. Mam tu na myśli na przykład obwodnicę Inowrocławia lub Góry Kalwarii, które w mojej opinii powinny być drogami ekspresowymi. Kolejna rzecz, na którą zwróciłem uwagę, to objazdy. Droga 404 jest teraz w przebudowie, więc jedziemy objazdami przez małe wsie i miasta. Co mi się bardzo spodobało, to sposób oznaczenia objazdu. Nie ma takich tabliczek jak u nas z mnóstwem informacji, których podczas jazdy samochodem z normalną prędkością nie jesteśmy w stanie przeczytać, tylko tu objazd jest oznaczony numerem drogi. Jechaliśmy drogą numer 404, która jest w przebudowie, więc tablice pokazują nam U404. I tak do momentu, aż nie wrócimy na docelową drogę. Jazda przez niemieckie małe miasta i wsie jest bardzo spokojna. Nikt nie przekracza prędkości. Poza tym pieszy jest święty. Jadąc autostradą numer 7 w pewnym momencie czuć, że dość znacznie się podnosimy. Przejeżdżamy w tym miejscu nad kanałem Kilońskim. Jest to sztuczna droga wodna łącząca Morze Bałtyckie z Morzem Północnym. Prędkość, z jaką musimy się poruszać, to 60 km na godzinę przez deszcz i silny wiatr. Przez to trochę nami machało, bo oczywiście ciągnęliśmy przyczepę. Granicę niemiecko-duńską przekraczamy jakąś boczną drogą. Po prostu korek na autostradzie w stronę Danii był tak ogromny, że wybraliśmy się bocznymi drogami. Mnóstwo osób tak jechało. To, że jesteśmy w Danii, dowiedzieliśmy się z mapy. Nie było żadnego znaku informującego o tym. Wjazd na pierwszą duńską autostradę i dość spore zdziwienie, ponieważ nie ma u nich znanego na przykład z naszych dróg pasa włączania. Kierowca ma po prostu znaleźć lukę pomiędzy innymi pojazdami i włączyć się do ruchu. Jednak nawet jadąc z przyczepą nie jest to trudne, każdy bez problemu mnie wpuszczał. Około godziny 15 dojechaliśmy do Legolandu. Tutaj spędziliśmy 3 noce. Jeśli miałbym coś powiedzieć w dwóch słowach o tym miejscu, to to, że przed wyjazdem wiedziałem, że to będzie wyjazd dla dzieci, a nie dla mnie. Sądziłem, że Legoland jest tylko dla nich. Powiem szczerze teraz, że się myliłem. Jest to super miejsce dla każdego. Na mnie zrobiło kolosalne wrażenie, szczególnie ogromne miasta wybudowane z klocków.
Poza tym są rollercoastery, kolejki i mnóstwo atrakcji. Koszt za 3 noce za kemping oraz za 2 dni w Legolandzie dla 4 osób to 1500 zł. Cały kemping swoim wyglądem nawiązuje stylem do Legolandu. We wtorek rano udaliśmy się w podróż do stolicy kraju, czyli Kopenhagi. Do przejechania mieliśmy około 260 km. Zaraz za Billund wjechaliśmy na drogę numer 28 i podobnie jak w Niemczech, mimo że miała przekrój 2+1, to jest oznaczona jako droga ekspresowa. Na początku nie miała bariery energochłonnej, a po kilku kilometrach bariera oddzielająca pasy ruchu w przeciwną stronę się pojawiła. Ruch na tej drodze był bardzo nieduży. Co w Danii jest rzeczą absolutnie wspaniałą, to ścieżki rowerowe. Są one wszędzie wykonane z nawierzchni bitumicznej, a nie kostki brukowej. Dodatkowo, jeśli ścieżka jest dwukierunkowa, to pośrodku są pasy oddzielające oba kierunki ruchu. W okolicy miasta Kolding ponownie wjeżdżamy na autostradę. I tutaj to samo, co mówiłem poprzednio. Brak pasa włączania. Ciągle jesteśmy w okolicy miasta Kolding. Jest tutaj rozwidlenie na dwie autostrady, albo na północ w stronę Aarhus, albo na wschód w stronę Odense i Kopenhagi. Co ciekawe, mimo że Dania jest dość mała, to zobaczmy, że na znaku nie ma wskazanej stolicy kraju. Dodatkowo popatrzmy na oznakowanie. Są tutaj trzy pasy ruchu. Prawy prowadzi w prawo, lewy w lewo, a środkowym możemy pojechać i w prawo, i w lewo. Według mnie na wielu węzłach w Polsce tak właśnie powinno wyglądać rozwidlenie na dwa kierunki. Żeby to zrobić, trzeba odpowiednio wykonać znak pionowy, który musi współgrać z oznakowaniem poziomym. Wjeżdżamy na wyspę Fionia, trzecią pod względem wielkości wyspę Danii, położoną między Półwyspem Jutlandzkim a Zelandią. Tutaj zjechaliśmy na krótki odpoczynek na parking. Są one w Danii bardzo dobrze usytuowane. Wokół rosną drzewa, są miejsca, gdzie jest cisza, a dodatkowo autostradę od parkingu oddziela ekran dźwiękochłonny. Szczególnie dla kierowców dużych aut, którzy tu śpią, jest to rzecz wspaniała. W Danii też są remonty dróg, które też ciągną się kilometrami. Jednak tutaj również udało się zrobić dwa pasy w każdą stronę. Dzięki temu remont nie jest uciążliwy. Teraz chcę Wam pokazać, jak wygląda zmiana z trzech pasów do dwóch. Jest to rozwiązane w bardzo dobry sposób. Otóż w takim miejscu pojawia się linia ciągła dla tych, którzy jadą pasem prawym. Kierowcy jadący tym pasem co ja nie mogą w takim miejscu zmienić pasa na środkowy. Łatwo się można domyśleć, że linia jest po to, żeby nie dochodziło do zdarzeń na środkowym pasie.
To, co widzimy, to chewrony. Są stosowane w wielu krajach europejskich. Służą one do oznaczenia minimalnej odległości między dwoma samochodami następującymi po sobie. Jestem ciekawy, jakby to się sprawdziło w Polsce. Tutaj, podobnie jak w Niemczech, na niektórych autostradach nie ma ogrodzenia wzdłuż drogi. Widziałem w kilku miejscach przejechane zwierzęta, więc jak najbardziej one tu są i przechodzą. Więc uważam, że pod tym względem lepiej jest u nas. Opuszczamy wyspę Fionia i wjeżdżamy na zespół mostów nad Wielkim Bełtem. Jest to przeprawa mostowa o łącznej długości 17 km, która łączy wyspy Fionia z Zelandią. Po moście oprócz samochodów poruszają się też pociągi. Mniej więcej w połowie długości przeprawy jest wyspa. Jadąc z zachodu na wschód, od tej wyspy w stronę Kopenhagi auta wjeżdżają na most wiszący, a linia kolejowa jest poprowadzona w tunelu. Wiszący most jest najdłuższym tego typu mostem w Europie i trzecim co do długości mostem wiszącym na świecie. Przeprawa jest płatna. Ja zapłaciłem około 280 zł. Proszę zwrócić uwagę na bramki. Jest ich mnóstwo po lewej stronie, które są dedykowane dla aut, które zarejestrowały swój pojazd na stronie internetowej. Musimy tylko być w systemie i wtedy nawet nie musimy się zatrzymywać, żeby system poboru opłat nas wykrył. Jak pomyślę, że u nas na A1 czy A4 w wakacje ludzie stoją nawet godzinę, żeby zapłacić za przejazd, to jestem przerażony, jak daleko w tyle z niektórymi rzeczami jesteśmy. W tym miejscu łączą się dwie autostrady. Do autostrady E20, którą jedziemy od strony Odense, dołącza z prawej strony autostrada E47 od strony Niemiec. Od tego momentu autostrada aż do samej Kopenhagi ma aż 4 pasy ruchu. Tutaj dwa słowa o numeracji autostrad w Danii, ale również w Szwecji. Główne autostrady nie mają swojego numeru krajowego, tylko oznacza się je numerem międzynarodowym. Powiem szczerze, że według mnie jest to dość zaskakujące. W żadnym innym miejscu w Europie tego nie widziałem. Sprawne oko pewnie już dawno zauważyło, że w Danii, podobnie jak na przykład w Czechach czy we Włoszech, znaki na autostradzie są zielone, a nie niebieskie. Oczywiście liczba strzałek na znakach odpowiada dokładnie ilości pasów ruchu. Dojechaliśmy na kemping numer 2, w którym spędziliśmy 3 noce. Koszt tutaj jest dość wysoki. Za auto z przyczepą oraz 4 osoby cena wynosi 1500 zł. Ale kemping jest super. Powiedziałbym, że taka pierwsza liga.
Dwa słowa o Kopenhadze. Miasto jest przepiękne, w którym trzeba spędzić kilka dni. Jednak nie będę mówił o zabytkach czy ciekawych miejscach, bo to kanał o drogach. Chcę Wam powiedzieć dwa słowa o ścieżkach rowerowych. Są one wykonane wspaniale. Każda droga, którą jechaliśmy po Kopenhadze lub okolicach na rowerze, miała ścieżki rowerowe po obu stronach drogi. Po ścieżkach jeździmy tak jak autem. Każdy kierunek ruchu ma swoją ścieżkę. Jeśli jedziemy na przykład na wschód, to jedziemy ścieżką po stronie południowej drogi, a jak chcemy wrócić, to jedziemy po drugiej stronie ulicy. Oczywiście są ścieżki dwukierunkowe, ale one są głównie w ścisłym centrum miasta lub na drogach zupełnie bocznych. Na skrzyżowaniach są oddzielne sygnalizatory dla rowerów z oddzielnymi kierunkami. Musimy ustawić się na odpowiednim pasie ruchu. Byliśmy tym zafascynowani. W drogę powrotną udaliśmy się w piątek około godziny 10. O 12 byliśmy w miejscowości Gedser, skąd pływa prom do Rostocku. Prom płynie 2 godziny, a jego koszt za auto z przyczepą to 200 euro. Powrót przez Niemcy to autostrada A20 z Rostocku do Szczecina. Momentami jest to bardzo pusta droga. To tyle ode mnie. Jak będą jakieś pytania, to chętnie odpowiem. Film miał trwać kilka minut, ale informacji, które chciałem Wam przekazać, było tak dużo, że nie udało się mi szybciej. Zresztą mnóstwo informacji ominąłem. Dziękuję, pozdrawiam, Radek.